W idealnej cenie.
Pure Zone L'Oréal Paris.
Jesteś tego warta.
Szukasz kredytu mieszkaniowego i wciąż coś jest nie tak? Tu za wysoka marża, a tam musisz spłacić w kilkanaście lat? Możesz sprawdzić wiele ofert, a i tak szybko wrócisz do nowej oferty kredytów mieszkaniowych Banku BPH.
Witam ponownie.
Więc u was dostanę kredyt nawet na 40 lat?
Dokładnie.
I nawet na 110% wartości nieruchomości?
Tak jest. No i oczywiście ze stałą niską marżą w całym okresie kredytowania.
Kredyty mieszkaniowe w Banku BPH. Wraca się tam, gdzie jest najlepiej.
I mamy kolejny serwis. Out. Oj, nie było tego tak do końca widać. No, ciekawa sytuacja. I co na to sędzia? A to kto?
Out!
Pani Jadzia wie najlepiej. To pani Jadzia wybiera owoce do Caprio. Trafne decyzje to jej specjalność. Tylko najlepiej dobrane owoce trafiają do Caprio. Zapytajcie Jadzi. Jadzia wam doradzi.
Zrobiłem ostatnio skok w bok. Poszedłem do innego sklepu.
No coś ty.
No, ale zupełnie się opłacało.
No
W Castoramie masz gwarancję najlepszej ceny. Jeśli kupisz gdzieś taniej, zwrócimy różnicę. Castorama. Nikomu nie pozwolimy pobić naszych cen.
M&M's jest sponsorem wszystkich zwrotów akcji w filmie. Czekoladowe M&M's lecą w kulki.
Arriva. Czysty smak owoców.
Tylko w N pakiety tematyczne już od 10 zł miesięcznie, a pakiet informacja i rozrywka, w tym TVN24, nic nie kosztuje. Przekonaj się 0801 0 i 5 piątek. Telewizja nowej generacji. N. Włącz ciekawość.
Odświeżyliśmy Harnasia. Nowa jakość. Lepszy smak.
Mamo, teraz ty szukasz.
Uwaga!
Nowy sposób na zupę od Pudliszek.
Raz.
Skoncentrowana zupa ogórkowa.
Dwa.
Wystarczy dodać do rosołu.
I trzy. A może ktoś ma ochotę na moją ogórkową? To mój sposób na pyszną zupę.
Pudliszki. Pycha.
Dobrze. Ale co pani tak naprawdę czuje, jak pani tak żuje?
Feel the kick. Airwaves.
Dokąd tak prujesz?
Do Tesco, bo tam teraz super promocje!
No właśnie, polędwica sopocka w super cenie 13,99 za kilogram. Płyn do spryskiwaczy tylko 5,99. Tesco. Dla ciebie, dla rodziny.
Ergo Hestia przedstawia. Stworzenia wszystkich gatunków narażone są na liczne niebezpieczeństwa. Złaknione wrażeń damulki zawsze znajdą sposób, by dopiąć swego. Niebezpieczne bywają sporty ekstremalne i zażarte sprzeczki. Może to spotkać i dominującą samicę, i wycofanego samca. Jednak stworzenia wychodzą cało z opresji, instynktownie wybierając ubezpieczenie. Hestia. Ubezpieczenia wszystkich gatunków. Na wszelki wypadek.
Jak one to robią, że są tak piękne i pachną tak zachwycająco? Że tyle wdzięku w ich twarzach, tyle świeżości, energii. Jak one to robią, że robią z nami co chcą?
Uwielbiam ją jaka jest, uwielbiam, gdy śmieje się i kocham jej każdy gest.
Ogród Spa Kolastyna.
Chleb, masło, guanabana, kumkwat, persymona, salak. Guanabana, kumkwat, persymona, salak. Guanabana, kumkwat, persymona, salak. Salak. Guanabana, kumkwat, persymona, salak. Guanabana, kumkwat, persymona, salak. Guanabana, persymona, salak. Guanabana, kumkwat, persymona, salak. Fortuna egzotyczna to najbardziej...
Guanabana, kumkwat, persymona, salak?
Fortuna egzotyczna z pozytywną energią.
Zanurz się w niezwykłym świecie Orange. Już od roku ponad 11 milionów osób jest z nami. W prezencie zatrzymujemy dla Was czas, by to, co przyjemne, trwało dłużej.
Dziękujemy, że uwierzyliście w nasze możliwości. Dziękujemy, że nam zaufaliście. Dziękujemy, że jesteście z nami. Przyszłość jest jasna. Przyszłość to Orange.
Zatrzymaj muzykę dla siebie. Muzyczny telefon Walkman i oferta Zatrzymaj czas w Orange. Rozmawiasz godzinę, płacisz tylko za 2 minuty. A do tego Sony Ericsson W300i od złotówki. Zapraszamy do punktów sprzedaży i na stronę www.
Zapraszamy do Superkina.
Wkrótce rozstrzygną się losy świata. Zło rośnie w siłę. Siły powiernika pierścienia słabną. Zbliża się nieznane niebezpieczeństwo. I jest jeszcze ktoś, kto pożąda pierścienia. Jest coraz cięższy. Na wojnę! Jak do tego doszło? On nie wróci. Jest wciąż nadzieja.
Władca Pierścieni, Dwie wieże. Jutro o 20:15 w TVN.
Przysłano mnie, bym dokończył misję.
Producent Kopiko, małej kawy ukrytej w cukierku, zaprasza na dobre kino.
Za tydzień w Superkinie.
Mam zabijać Japońców? Za $500 miesięcznie zabiję kogo tylko zechcesz. Co ja tu robię?
Świat, w którym honor wojownika jest wart więcej niż jego życie. Po raz pierwszy w telewizji. Tom Cruise w filmie Ostatni Samuraj. W piątek 3 listopada w TVN.
Co dwie głowy, to dwururka. Tu jest Polska, chyba wszyscy się zgodzimy.
Nie, tu jest Polska.
Czujesz? Czujesz? To jest ironia.
To jest idiotyzm.
Mogę mówić do pana, panie Tadeuszu? Daj se na luz, jedziemy.
Nie.
Mogę? Panie pośle.
Czy Tak.
w ogóle go Nie. Po kłótni. No.
Cicho, Dajcie mi teraz coś powiedzieć.
teraz.
Chyba zwariowali wszyscy.
No ale pani Olga, a tutaj cuda się zdarzają.
Kazimiera Szczuka i Wojtek Jagielski.
Kto pochodzi od małpy?
W nowym programie Dwururka. W sobotę o 18:15 w TVN. Ta rodzina nie jest szczęśliwa.
Co ty robisz?
Trzyletnia Natalia zmieniła życie najbliższych w koszmar.
Natalka!
Jej matce zabrakło już łez.
Jak zaczyna gryźć, ustępujecie. Sami do tego doprowadziliście.
Wszelką nadzieję stracił ojciec dziewczynki. Superniania. W niedzielę o 17:30 w TVN.
Supernianie sponsoruje producent Nutelli. Witaj w krainie Sorai. Oto nowy krem przeciwzmarszczkowy Soraya Biostymulacja. Sama zobaczysz, jak szybko odmłodzi i doda blasku twojej skórze. Soraya, jak pięknie dziś wyglądasz.
Tik-tak, na spotkanie ze świeżością.
Panie Tomaszu, pan bez parasola? A mówił pan, że będzie padać.
Panie Aniu, ale my jesteśmy pogodoodporni. Odkąd piję Actimel, widzę, że na mnie działa. Czuję się bardziej odporny. Pogodoodporny.
Zacznij wzmacniać odporność pijąc Actimel przez 2 tygodnie. Dodatkowo odbieraj nagrody Actimisie. Dołącz do grona pogodoodpornych.
Nad twoją pogodoodpornością musimy jeszcze popracować.
Inteligentne molekuły Castrol Magnatec już od pierwszej sekundy wiedzą, dokąd zmierzać. I dają pewność, że twój samochód cię nie zawiedzie. Nowy Magnatec. Castrol to więcej niż olej. To płynna technologia.
Astor. Maskara Lycra Extend wydłuża i podkręca rzęsy aż do 60%. Astor. Jak pięknie być sobą. Nowość Lycra Extend Fiber Extreme ekstremalnie wydłużająca rzęsy. Polecam. Ania Przybylska.
Na 15. urodziny Czterech Kątów aż 204 strony inspiracji i porad. Ponadto w numerze gwiazdy kina i telewizji oprowadzają po swoich mieszkaniach. Pokój dzienny odmieniony na 3 sposoby. Nowe pomysły, jak urządzić jadalnię. Listopadowy numer już w kioskach.
Jeszcze mnie zarazisz.
A co, będziemy się całować?
Zobaczymy.
Przeziębiony? Mam tu coś dla pana.
O właśnie, aspirin.
Dzięki podwójnemu działaniu przeciwzapalnemu aspirin zwalcza nie tylko objawy przeziębienia, lecz także ból głowy i bóle mięśniowe. Aspirin na przeziębienie, aspirin na ból. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Be Delicious. Zapach dla niej i dla niego od DKNY. Teraz jest nowa pokusa. DKNY Red Delicious. Spróbuj.
Coś niepokojącego dzieje się w twoim gardle? Zajrzyjmy do środka. No tak, stan zapalny i boli, jakby w środku szalało stado dzikich bestii. Na szczęście w pogotowiu jest Cholinex. Cholinex ma potrójne działanie. Jednocześnie zwalcza ból, leczy stan zapalny, nawilża gardło. Miej Cholinex zawsze w pogotowiu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
iPlus i to takie proste?
Jeszcze nigdy bezprzewodowy internet nie był tak prosty. Weź iPlusa na próbę. iPlus. Internet jest wszędzie.
Ale pyszne.
Chwileczkę, a wątroba?
Chłopaki, można dbać o wątrobę i nie rezygnować z przyjemności.
Hepatil Vit dzięki formule wzbogaconej witaminy B1, B2, B6 wspomaga pracę Twojej wątroby. Hepatil Vit. Wątroba jest tylko jedna.
Ile to kosztuje? 59 groszy.
Też otworzysz usta ze zdziwienia. Danon Gratka tylko 59 groszy, a dzbanek rodzinny 2,99.
Inteligencja i spryt z każdym łykiem Vivovit. Tak się teraz gra, tak się zdrowie ma. Aha, aha. Tak sprawni i zdrowi i lubią Vivovit. Wow! Yeah!
Przedstawione sytuacje nie zdarzyły się naprawdę. Nie próbuj ich naśladować.
Tym razem ja jestem Sprite, a ty jesteś pragnienie.
Okej.
Pragnienie nie ma szans. Sprite.
Bądź szybki. Bądź spontaniczny. Bądź twórczy. HP Photosmart. To proste.
Skoncentruj się na tym, co ważne. Miej zdrowie w centrum uwagi. Centrum to opracowany przez naukowców kompletny zestaw witamin i minerałów z luteiną, abyś cieszył się zdrowiem i witalnością każdego dnia.
Centrum z luteiną. Wystarczy jedna tabletka dziennie. Centrum kompletne od A do Z.
Polityka przedstawia czterotomową kolekcję Wielkie Mowy Historii. Dzieje ludzkości opowiedziane głosami jej pierwszoplanowych aktorów. Przekonaj się, jak słowa budziły nadzieję, wzniecały rewolucję, obalały rządy. Tom drugi. Od Lincolna do Stalina. Do nabycia w punktach sprzedaży prasy.
Jeszcze kawy? Chętnie, ale jest już późno. Może tym razem łagodnej?
Może napijecie się Ricoré?
Ricoré?
Ricoré to unikalne połączenie kawy rozpuszczalnej i cykorii. Kawa delikatnie pobudza, a cykoria zapewnia tak łagodny smak, że można ją pić przez cały dzień. Spróbujcie.
Pyszna ta kawa. I jaka łagodna. Nowość. Ricoré od Nestle. Łagodny smak kawy o każdej porze dnia. Mógłbyś powtórzyć?
Ricoré to unikalne połączenie kawy rozpuszczalnej i cykorii.
Krystalicznie czysta. Kropla Beskidu. Kropla po kropli napełnia cię siłą natury. Krążąc od wieków wśród skał Beskidu, nasyca się bogactwem minerałów. Kropla Beskidu. Kropla twojej wewnętrznej siły.
Przemoc? Przestępstwo? Zbrodnia? Teraz czas na nich. Adam, Marek, Basia. Działają w twojej obronie. Kryminalni. W sobotę o 20:40 w TVN. Od zawsze wiedziała, czym będzie się zajmować. Ta praca jest jej pasją.
FBI, proszę się odsunąć.
Nie chce być ani śliczna, ani miła, tylko skuteczna. Teraz musi złapać psychopatycznego mordercę. Dlatego wystartuje w konkursie piękności.
Bez dyskusji.
To jej się bardzo nie podoba.
Jestem agentką FBI, nie małpą na obcasach.
To zadanie może być dla niej zbyt trudne. Sandra Bullock jako Miss Agent. W sobotę o 21:45 w TVN.
Producent Kopiko, małej kawy ukrytej w cukierku, zaprasza na dobre kino.
Już dziś wielki finał akcji na rzecz pomocy dzieciom z domów dziecka.
To już druga wspólna zbiórka pieniędzy organizowana przez Fundację TVN Nie Jesteś Sam i program Uwaga dla domów w Morągu i Stalowej Woli.
Tak niewiele potrzeba, żeby polepszył się los tych dzieci. Każdy SMS o treści Dom Dziecka wysłany pod numer 7126 to złotówka dla dzieciaków.
Wśród uczestników naszej akcji rozlosujemy koszulki i piłkę Bartosza Bosackiego, strzelca jedynych bramek dla polskiej reprezentacji podczas ostatniego mundialu w Niemczech.
Czekamy na każdy SMS. Przyłączcie się Państwo do nas.
Nareszcie można się obłowić. W nowej zdrapce Super Expressu morze gotówki do wygrania. Nagroda główna 25 tysięcy złotych. Udanych połowów życzy nowy dodatek Tajemnice Świata. Karta do zdrapki z dodatkiem już w sobotę w Super Expressie.
Tato, a ty jesteś ubezpieczony?
Oczywiście, przecież płacę. 2,5 złotego dziennie.
Czy człowiek, na którym polegasz, jest ubezpieczony? Zapytaj. Ubezpieczenie na życie w ING Nationale Nederlanden kosztuje już od 2,5 zł dziennie, a chroni ubezpieczonego i najbliższych. ING Nationale Nederlanden. Specjaliści od przyszłości.
Mamo, a umiesz zrobić tęczę?
O jakim smaku?
Truskawkowym! Agrestowym!
W galaretkach Winiary odnajdziesz świeżość prawdziwych owoców, zachwycających wszystkimi kolorami tęczy. Wyczarujesz z nich najsmaczniejsze deserowe niespodzianki.
Porcja dla mnie?
Galaretki Winiary. Owocowa tęcza smaków.
Cruising, I just stand with your music, sexy girl we be cruising, I know we ain't losing, yo yo, yo yo, cruising. Yo yo, cruising.
Nowy Opel Corsa.
W najnowszej polityce dodatek książeczka internetowa, zalety i wady e-bankowania, jak chronić się przed cyberprzestępcami, plusy i minusy zakupów w sieci, porównanie ofert e-banków oraz adresy dobrych sklepów w sieci. Klikaj z polityką.
Chcesz z dumą rzucić coś na podłogę? W Leroy Merlin dywan wełniany 299 zł oraz ponad 600 innych wzorów dywanów, a także duży wybór luster, światło i kolor w akcji. Leroy Merlin. Wybór zawsze trafiony.
Pan Włodzimierz twierdzi, że widział już wszystko i nie ma dla niego rzeczy niemożliwych. A jednak niemożliwie tanio w Simplusie. 5 groszy za minutę i oczywiście 1 grosz za SMS. Sam sprawdź.
Zgłodniałeś? Nie zwalniaj. Snickers i jedziesz dalej.
To, co poleca pan doktor, dobrze działa. Ale jeśli chodzi o codzienną ochronę mojej rodziny, to musi dobrze działać. Ale też wyśmienicie smakować.
Cotiogobella L. Casei smakuje bardziej owocowo niż podobne produkty probiotyczne L. Casei, a zawarte w niej unikalne kultury Profilactis 3 wzmacniają odporność.
Chroni nas przez cały czas i jest tak owocowy jak żaden inny. Podwójnie dobry dla mojej rodziny.
Cotiogobella L. Casei. Podwójna owocowość, silne działanie.
Mistrzyni świata w gimnastyce. Mistrzyni świata w podnoszeniu. Mistrzyni świata w wieloboju. Każda kobieta jest mistrzynią i potrzebuje wzmocnienia. A mistrzostwo w dbaniu o zdrowie to multiwitamina z minerałami. Koktajl witamin i minerałów, który dodaje sił na cały dzień. Pyszna jak świeże owoce. Tymbark Multivitamina. Wzmacnia.
To jest gość. On może jechać do Afryki, a ty? Kup Liona, wyślij SMS-a i wygraj ekstremalną wyprawę oraz inne super nagrody. Lion, pokaż pazur!
Panie Tomaszu, pan bez parasola? A mówił pan, że będzie padać.
Panie Aniu, ale my jesteśmy pogodoodporni. Odkąd piję Actimel, widzę, że na mnie działa. Czuję się bardziej odporny. Pogodoodporny.
Zacznij wzmacniać odporność pijąc Actimel przez 2 tygodnie. Dodatkowo odbieraj nagrody Actimisie. Dołącz do grona pogodoodpornych.
Nad twoją pogodoodpornością musimy jeszcze popracować.
Zapraszam na telewizję jakości DVD, ale po kolei. To mój brat. Ćwiczy angielski na piosenkach w internecie. Tata rozmawia tak już godzinę z wujkiem z Łodzi. Wiecie, darmowe rozmowy. O! A mama wypożycza film bez wychodzenia z domu, bo mamy wideo na życzenie razem z telewizją jakości DVD. A to wszystko dzięki modemowi Livebox TP.
Stały, szybki internet, darmowe rozmowy i telewizja jakości DVD. Multipakiet TP, telewizja, internet, telefon. Twój świat, cały świat.
Na głębokości 300 metrów coś przecięło kabel jak brzytwa.
Tajemnicze znalezisko. Grupa naukowców chce je zbadać, ale wszystko wymyka się spod kontroli.